Serdecznie zapraszamy wszystkich, którzy chcą modlić się za kapłanów, do krakowskich Łagiewnik. 9 października w sobotę bieżącego roku odbędzie się po raz szósty już ogólnopolska pielgrzymka osób modlących się w Margaretkach do krakowskich Łagiewnik. Rozpoczniemy o godzinie 9. O 9:30 będzie różaniec w intencji kapłanów z prośbą o nowe święte powołania kapłańskie i zakonne. O 11:00 konferencja pod tytułem Święty Józef, patron Kościoła. O godzinie 12:00, to centralny punkt programu, ksiądz biskup Robert Chrząszcz odprawi Eucharystię, wygłosi Boże Słowo, a po mszy zawierzy specjalnym aktem świętemu Józefowi apostolat Margaretka i wszystkie osoby modlące się za kapłanów. Całość zakończymy o godzinie 15 w godzinie Miłosierdzia, odmawiając koronkę do Bożego Miłosierdzia. Tematem tegorocznego naszego spotkania będzie Święty Józef, patron Kościoła. Bowiem w tym roku przeżywamy rok Świętego Józefa. Jak wiemy, papież Franciszek ogłosił ten rok, ponieważ 150 lat temu papież Pius IX w 1870 roku ustanowił świętego Józefa patronem Kościoła Powszechnego. Święty Józef jest potężnym orędownikiem. Przed laty święty Jan Paweł II, kiedy był w Kaliszu w 1997 roku, mówił, że chociaż święty Józef nie był kapłanem, jednak był kapłanem w rozumieniu kapłaństwa powszechnego. I tylko on trzymał na swych dłoniach Zbawiciela. I papież powiedział, módlmy się i prośmy o to, aby z taką miłością kapłani trzymali eucharystycznego Jezusa w swych dłoniach, z jaką miłością na swych rękach trzymał Jezusa święty Józef. Wszystkich, którzy chcą wesprzeć kapłanów modlitwą, zapraszamy w sobotę 9 października do Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w Krakowie Łagiewnikach.